Dzień dobry! Czas na kolejne arcydzieło kinematografii budowlanej. Dzisiaj w menu mamy podłogóweczkę w systemie TECE Floor. Szybko sobie omówimy całą instalację. Domek ma około trzystu metrów kwadratowych. Są tutaj w sumie trzy rozdzielacze. Źródłem ciepła będzie kociołek gazowy. Jesteśmy teraz na parterze, w pomieszczeniu technicznym. Obok mamy garaż, dwie pętle rozłożone co dwadzieścia. Pomieszczenie techniczne też dwudziesteczka. Tu się wyizolowaliśmy, bo no nie chcieliśmy tutaj grzać za bardzo. Tak, już po próbie. To zostawiamy na wylewki ten manometr. Lecimy. Łazieneczka, znaczy W C pierwsza. Jesteśmy w salonie. Tutaj będą schody docelowo. Salon ma około pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Wiatrołapik. Kolejny pokój taki gościnny. Tu jest północ, trochę wykuszu, więc jest porządnie zagęszczone. Łazieneczka. I na dole została nam jeszcze kuchnia. Tu będą mebelki. Dalej będzie spiżarnia. Tam nie grzejemy. No i co? Chodźmy na pięterko. Tu mamy pierwszy z rozdzielaczy na górze. Jesteśmy w garderobie. Ona nie ma osobnej pętli, jest grzana z komunikacji. Główna sypialnia i łazieneczka. Tu będzie wanna wolno stojąca. Zwiedzamy dalej. Kolejny pokoik. Część północna. Korytarz. A tu, jak dobrze pamiętam, będzie siłownia. Pralnia. I kolejny rozdzielacz. siedem pętli. On zasila w sumie trzy pokoiki. Co piętnaście w wykuszach, od ścian zewnętrznych co dziesięć.
Oraz łazieneczkę. Tyle. Krótki to będzie film. Nie wiem, co jeszcze mógłbym Wam przekazać. Może jakąś reklamę, co? Jeżeli szukacie wykonawców ogrzewania podłogowego w systemie TECE Floor z dziesięcioletnią gwarancją producenta, no to my działamy na terenie Krakowa i okolicznych miejscowości. Polecamy się. Myślę, że ceny są dość konkurencyjne u nas. Na podłogówki mamy też dość szybkie terminy. Dużo szybsze niż w Wodkam. To tyle, trzymajcie się. Cześć!